GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Dobry wieczór, Ania Kulej, T V Reklama. Ze mną Michał Pasternak, cześć.
Siema.
Jesteśmy już po meczach Move Federation. E, no jak, jak ci się grało? Widziałam, oddałeś serce na boisku.
No grało mi się bardzo dobrze, także jestem zadowolony, miałem świetną ekipę, fajna przygoda, jakieś takie, e, można powiedzieć, małe marzenie z dzieciństwa.
Się spełniło. E, a kto według ciebie z twojej drużyny najlepiej wypadł?
E, cała drużyna.
Cała drużyna.
Tak, no nie chciałbym nikogo wyróżniać i, i wydaje mi się, że każdy dobrze grał, także no nie, nie mogę tutaj powiedzieć, że nie wskazać jednego zawodnika.
E, no miał być z nami dziś Krzysztof Stanowski, nie ma go. Czy widziałeś film, który wypuścił?
Nie, nie widziałem. A co tam było na tym filmie?
E, no dość mocno skrytykował freak fighty. Powiedział, że to jest środowisko patologiczne i że sportowcy, którzy uczestniczą, uczestniczą w takich galach, no to też się do tego, do tej rozszerzenia patologii roz...
A Krzysztof, a Krzysztof Stanowski był kiedyś sportowcem? Walczył w galach sportowych? No to do czego ma odniesienie?
Myślę, że nie, że dziennikarze.
Nie no, chciałbym się dowiedzieć, do czego ma odniesienie i czy wie, jak wygląda życie sportowca w naszym kraju. Jeśli będzie wiedział, to niech się odzywa. A jak nie wie, no to nie, niech nie mówi takich bzdur, bo dla mnie to jest jedna wielka bzdura i jeśli ja nie mam pojęcia na temat dziennikarstwa, tak jak on to robi dobrze, to nie będę też mówił, że <clears throat> powinien to robić tak czy tak, nie?
Okej. A zakład z Japczanem, chyba wygrałeś ten zakład, tak?
Tak, no tatuuję mu E B E B.
Tak, właśnie pokazywał, e, n-, znaczy <laughs> nie pokazywał, gdzie wytatuuje. Może na brzuchu. Mówił, że na pewno nie tam z tyłu, żeby każdy mógł to zobaczyć.
Znaczy to nie on będzie decydował, to ja zadecyduję.
A to ty masz zadecydować? Już wybrałeś to miejsce?
Znaczy jeszcze nie wybrałem i on jeszcze o tym nie wie, że ja decyduję.
A on już o tym nie wie. No to jak zakład y, bez, <laughs> bez ustalenia reguł?
Znaczy reguła jest taka, że ja mu tatuuję e, mały tatuaż. No jeśli chce, żebym ja to tatuował i zrobił to w sposób krwawy, no to może sobie wybrać miejsce. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł dla niego.
Jak wiemy, teraz internet nasz płonie i Pandora Gate. Co, co myślisz o tym wszystkim i że to wypływa i o samosądach tak naprawdę?
Myślę, że jak płonie, to niech płonie dalej. Stanowski się tym zajmie. Reszta tej całej loży na pewno to skomentuje i będą wiedzieć najlepiej, e, kogo zlinczować, kogo ukamieniować i kto jest winny, bo służby w naszym kraju to nie mają pojęcia.
A myślisz, że to y, Boxdel rykoszetem dostał i, i wpadł do tego samego?
Myślę, że Boxdel dostał najbardziej z wszystkich.
Czyli za, za mocno został potraktowany.
Znaczy wiesz, słuchaj, no ja też nie jestem w temacie i nie śledziłem całego tego, co się dzieje i co Boxdel tak naprawdę zrobił, ale widzę, że dostał najbardziej.
Bo został wrzucony w sumie do tego samego worka, work co Stu. No ciekawe, co jutro ma wyjść e, film.
To, to, to fajnie, no nie wychodzi. Stanowski, Stanowski, na, Stanowski na pewno będzie wiedział, co z tym zrobić.
Jutro już. A myślisz, że, myślisz, że Krzysztof, Krzysztof
Jeśli zna się na freak fightach, zna się na walkach zawodowych i wie, co dla zawodników zawodowych jest najlepsze, to pewnie na tym również się zna bardzo dobrze.
może jakiś film nowy nagra?
No pewnie tak. Na sto procent.
No dobra.
Mam nadzieję.
Dobra. A właśnie, no przecież grałeś przeciwko Alanowi.
Nie Alanowi, tylko Kwiecińskiej. Żadna porażka w życiu mnie tak nie boli, jak porażka z, z tym łajdakiem.
Yy... No właśnie widzę tutaj po, po tobie, że dość mocno to przeżywasz.
No strasznie.
Ale trzeba przyznać, że dobrze na boisku piłkarskim się zaprezentował.
Powiem ci, że czeka... Dzięki.
Przyznasz mu to, czy nie?
Nie, nie, nie. On się nie prezentuje nigdzie dobrze.
A, a Zadora, bo nie komentowałeś u nas e, przegranej e, e, Zadory Dominika.
To jest japoński dzban. Tak.
Jak skomentujesz?
Jego przegraną?
Tak.
Świetna walka, oby tak dalej. Mam nadzieję, że w przyszłości również tak świetnie wypadnie.
E, ostatnio też się odbyła konferencja Clout M M A i dość mocno e, zawrzało.
Ja jestem z fejmu.
Ja wiem, ale e, jesteś youtuberem.
Nie chciałem... Tak, ale nie chciałbym komentować e, gali Clout. Mogę skomentować tylko tyle, że walczy tam mój kolega, e, syn e,
Bo youtuber właśnie, bo y, Kamil. Ka- myślałam, że Kamil. E, kontynuuj, przepraszam.
Pio, Piotr Lizakowski.
A, Piotrek też, zapomniałam.
Nie no, luz.
<laughs> Pozdrawiamy.
I będzie rozjechany cesarz i przyjdzie nowy cesarz.
Czyli Piotrek.
Tak.
A to wtedy ty zawalczysz z Piotrkiem o to cesarstwo?
Tak, za milion złotych to już jest ustalone. Stawka jest ustalona. Czekamy tylko na federację, bo żeśmy się sprzedali. Ja jestem zawodnikiem zawodowym i jak to Stanowski mówił, że co? Zawodnicy zawodowi?
Że no, y, zasilają to patologiczne środowisko.
No, no to jestem, zasilam to patologiczne i się sprzedałem. No i tyle. I za milion złotych będę e, sprzedany, patologiczny, ale będę szczęśliwy i zabezpieczony, zarówno ja, jak i mój syn.
A jeszcze wiesz, że mam déjà vu, bo dzisiaj mi się śnił ten wywiad z tobą i właśnie mówiłeś, że dla pieniędzy.
Poważnie ci się śniłem?
<laughs> Naprawdę mi się... Wywiad, bo ja wiedziałam, że chcę z tobą zrobić wywiad.
No ale ze mną, no to czyli w jakimś sensie śniłem ci się ja.
Tak. I się śnił, ja się właśnie zapytałam, dlaczego właśnie o, o ten film, o to wszystko.
Ale bo to jest u mnie normalne, wiesz.
To się sprawdza z mojego snu.
Mogło ci się to śnić, bo ja zawsze mówię o tym, że się sprzedałem i, i wszystko robię tylko i wyłącznie dla pieniędzy, nie?
A jeszcze twój drugi kolega y, walczy, Kamil Minda z Labrygą.
Kamil Milda, no tak. No.
Dobra walka będzie, co?
No zobaczymy, czy dla Labrygi będzie taka dobra.
Mhm. No i to uderzenie.
No.
Ale to nie chciałeś komentować.
No słabe, no.
No.
No ale dzisiaj mamy dobry dzień, znaczy w sumie dla ciebie przegrany, ale sprawdziłam z ciekawości, kiedy miałeś ostatnią walkę przegraną i to był dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale za to dzisiaj, dzisiaj w Jastrzębiu Zdroju też się e, odbywa gala bokserska, obroniliśmy pas mistrza Europy.
Ja mam, ja mam... Ale z kim ja walczyłem? Z kim ja walczyłem? Nie. Fajnie.
E, Diablo też wygrał.
Wiesz, ja w ogóle z kim ja walczę, no to, to, że ja wygrywam teraz te walki, no to, to, to co ja mam za przeciwników, no. Bałem się zawodowców, to poszedłem do freakowych organizacji.
No obyś teraz dostał kogoś mocnego.
Proszę?
Obyś teraz następną walkę dostał kogoś mocnego.
No, znaczy ostatnio biłem się z Tyburskim, który był dwa razy lepszy, tylko że się nie wyspał akurat.
Ale chcę rewanżu.
No to słuchaj, no ja, wiesz co ja bym chciał? No właśnie.
A teraz będzie walczył z Don Kasjo.
Chciałbym, żeby mi mama oddała Porsche. No wiem i wydaje mi się, że chociaż lubię Don Kasjo, ale powinien wygrać Tyburski.
Małe rękawice, więc ostatnio Kasjo też w małe rękawicach przegrał. No zobaczymy. Czekamy, zobaczymy.
Nie będziemy wróżyć z fusów.
Dziękuję ci bardzo za wywiad, że poświęciłeś czas i pozdrawiamy.
Ja również dziękuję i pozdrawiam.
A nie wymieniasz y, sponsorów? Ostatnio przeczytałam komentarz właśnie, że y, czy tak trudno...
Jaki? Wymienić wszystkich sponsorów, nie, nie czytając ich z telefonu, tak bardzo trudno, bo niektórzy sponsorzy chcą, żeby wymieniać ich pełne nazwy, yy, inni dochodzą, a nie chciałbym któregoś pominąć, bo później są z tego tytułu ktoś...
Tak, trzeba się... Ja pamiętam tylko zawsze antresolę.
No bo ona jest w Kielcach. To widzisz wszystko, środowisko miejskie, e, Siren sklep, Tom Trans. No i jednego sponsora zapomniałem. No ale widzisz, nie będę używał telefonu, bo znowu możesz powiedzieć, że, że, że w jakiś sposób cię lekceważę.
Nie, nie powiem. Teraz już wiem, że wyciągasz dlatego.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Ale dziękujemy bardzo, bardzo ci dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich.